Witam wszystkich w dzisiejszym wydaniu Wiadomości Ekonomicznych I N V. Dziś w programie, jak co tydzień, sprawdzimy, co się dzieje na rynkach finansowych, jak w ostatnim tygodniu zachowały się poszczególne aktywa. Następnie sprawdzimy, jaka przyczyna stoi za przeceną metali przemysłowych i szlachetnych oraz surowców w mijającym tygodniu. Janet Yellen nawołuje do wprowadzania restrykcji handlowych wobec towarów z Chin, a Stany Zjednoczone samodzielnie wprowadzają już takie cła. Następnie przeglądniemy scenariusze przyszłych wydarzeń ekonomicznych i ich wpływ na rynki kapitałowe. Pojawia się coraz więcej informacji podkreślających, że rynki akcji najlepsze mają już za sobą i że akcje są przewartościowane. Później sprawdzimy, jak radzą sobie typy inwestycyjne zaproponowane na kanale w ubiegłym miesiącu, a na koniec zaprognozuję, jak w najbliższym czasie będą sobie radzić metale szlachetne. W międzyczasie otrzymasz odpowiedź, czy nadal warto inwestować w złoto, srebro i platynę. Przypominam, że informacje w tym filmie, jak i na kanale I N V net nie są poradą inwestycyjną, lecz przedstawiają opinię autora. Rozpocznijmy od sprawdzenia, co się działo w ubiegłym tygodniu na rynkach finansowych, jak radziły sobie poszczególne aktywa. Rozpoczynamy od złota. Złoto na koniec tygodnia, poziom dwa tysiące trzysta trzydzieści cztery i pół dolara za uncję. No i ostatni tydzień nie był zbyt dla złota korzystny. O ile początek tygodnia jeszcze niczego złego nie zapowiadał, już w poniedziałek złoto dotknęło najwyższego poziomu w historii, czyli poziomu dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt dwa dolary za uncję, no ale to był punkt, od którego kurs odbił się i kolejne dni dostarczyły znaczących spadków. W piątek te spadki zostały wyhamowane. Na wykresie tygodniowym widać bardzo zdecydowaną świecę czerwoną, spadkową, ale trzeba przyznać, że kurs zatrzymał się na poziomie tej linii wsparcia w granicach dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt do czterysta dolarów. Srebro podobnie. Początek tygodnia to ustanawianie nowych szczytów cenowych niewidzianych od roku dwa tysiące jedenastego. Widać było, że kurs odbija się i następnie schodzi niżej, a więc ewidentnie widać, że pojawiał się tutaj duża siła sprzedażowa. No, środa, czwartek, bardzo mocne spadki.
Środa trzy i osiem dziesiątych procent, czwartek dwa procent. No i w piątek kurs się ustabilizował na poziomie trzydzieści trzysta pięćdziesiąt. Linia wsparcia trzydzieści dolarów nie została pokonana. Na platynie już w poniedziałek wygenerowana została bardzo duża czerwona świeca, która zwiastuje odwrócenie trendu, spadek o dwa i cztery dziesiąte procent. No i ten kurs generalnie zsuwał się, zszedł również poniżej poziomu wsparcia tysiąc pięćdziesiąt siedem, zatrzymując się na poziomie tysiąc trzydzieści osiem sześćdziesiąt. Także jak widzimy, ubiegły tydzień nie był zbyt korzystny dla metali szlachetnych. Trend wzrostowy z, z wcześniejszego tygodnia został odwrócony, no ale w sumie na całym tygodniu metale szlachetne odnotowały dosyć pokaźne spadki. Również odwrócenie trendu mamy na miedzi. Tu przepięknie wyglądają najpierw świeca zielona. W poprzedzającym tygodniu wzrost do osiem przecinek trzy dziesiątych procent, natomiast w mijającym tygodniu mamy spadek pięć i dziewięć dziesiątych procent. Odwrócenie trendu, wejście poniżej poziomu oporu wyznaczonego wcześniejszymi, najwyższymi w historii notowaniami. I tak to wygląda na wykresie dziennym. I zgodnie z prośbą od widzów patrzymy również na inne surowce, a mianowicie ropa naftowa. Na wykresie tygodniowym mamy spadek w ubiegłym tygodniu dwa i trzy dziesiąte procent. To również nie był udany tydzień dla surowców. Przejdźmy na wykres dzienny. Na wykresie ropy mamy realizację formacji głowy z ramionami, która weszła do realizacji z początkiem maja i można powiedzieć, że się wypełnia. Punkt, do którego ropa powinna dojść, to jest siedemdziesiąt pięć i pół dolara za baryłkę. No już jest bardzo blisko. Natomiast w tym punkcie mamy dosyć spore wsparcie. No trudno oczekiwać, żeby zostało pokonane. Być może, jeśli będą jakieś impulsy rynkowe, kolejny punkt wsparcia to siedemdziesiąt trzy dolary. I gaz ziemny, również spadkowy tydzień. Natomiast gaz ziemny jest bardzo interesujący pod względem inwestycyjnym ze względu na to, że jest na historycznie niskich poziomach. On już troszeczkę odbił się od najniższych poziomów, jakie miały miejsce w cenie poniżej dwóch dolarów. W tej chwili mamy dwa i pół dolara, ale to jest bardzo atrakcyjna cena gdyż potencjał wzrostowy jest olbrzymi. Ale być może jeszcze nie teraz. Poziomy gazu w magazynach są wciąż bardzo wysokie. Jest to surowiec bardzo uzależniony od pogody, no ale być może warto rozważyć gaz jako inwestycję przed sezonem zimowym. Jeśli by się okazało, że zima byłaby mroźna, no to nie ulega wątpliwości, że ceny gazu poszybują do góry. I taka dygresja do podwórka krajowego. Jak to jest możliwe? Ceny gazu na historycznie niskich poziomach. Ropa naftowa też bardzo tania. Węgiel, jeżeli sprawdzilibyśmy na wykresie, również bardzo tani. Złotówka dosyć mocna. Więc powinniśmy teraz mieć do czynienia z najniższymi od wielu miesięcy cenami na stacjach paliw. Powinniśmy mieć obniżki cen energii, a tymczasem okazuje się, że jest zupełnie odwrotnie. Ceny na stacjach paliw co, wciąż są bardzo wysokie. Okazuje się, że są zapowiadane podwyżki cen energii. Dziwne rzeczy w przyrodzie się dzieją. Jeśli ktoś może mi to wytłumaczyć, jak to jest możliwe, poproszę o komentarz. Spójrzmy teraz na przepływy kapitałowe pomiędzy poszczególnymi klasami aktywów w ubiegłym tygodniu. To, co w pierwszej kolejności nam się rzuca w oczy, to duży odpływ kapitału z metali szlachetnych. Wszystkie metale szlachetne straciły i to dosyć znacząco w mijającym tygodniu. Jest to o tyle zaskakujące, że tydzień wcześniej mieliśmy na tej klasie aktywów wręcz euforię. Zgodnie z analizą techniczną, po tak mocnych wzrostach, no wzrosty te albo powinny być kontynuowane, albo powinniśmy przejść w okres konsolidacji, no a tymczasem mamy całkowite odwrócenie i może te wzrosty nie zostały całkowicie zniwelowane, no ale jednak spadki były pokaźne w mijającym tygodniu, co spowodowało tak gwałtowne odwrócenie sentymentu na rynku. Wróćmy do ubiegłotygodniowych wiadomości z dnia osiemnastego maja. Przypomnę tylko notowania metali szlachetnych, miedzi i surowców energetycznych z piątku siedemnastego maja. Wzrosty, jak widzimy, były absolutnie spektakularne. Co spowodowało takie wzrosty? Najpierw w ciągu ubiegłego tygodnia odczyty inflacji, które pokazały jej stabilizowanie się, co zwiększało prawdopodobieństwo obniżek stóp, a następnie w piątek Informacje z Chin o tym, że Chiny uruchamiają działania mające na celu stymulację rynku nieruchomości, czyli dodruk, wpuszczenie na rynek dodatkowego pieniądza. Informowałem o tym w ubiegłotygodniowych wiadomościach I N V. Tak dynamiczny wzrost kursów surowców, metali sprawiłby dosyć duży problem tym, którzy walczą mocno z inflacją. I jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki okazało się, że pakiety stymulacyjne w Chinach nie są tak istotne, że nie będą miały w sumie tak dużego wpływu na światową gospodarkę i tak dalej. Być może ten ruch powrotny był sterowany, ale inwestorzy już koło połowy mijającego tygodnia doszli do zupełnie innych wniosków niż tydzień wcześniej. Do tego przyczyniły się także wypowiedzi przedstawicieli Fed o kontynuowaniu restrykcyjnej polityki pieniężnej. Dlaczego uważam, że o tym ruchu powrotnym kluczową rolę odegrała kwestia Chin? Gdyż liderem całego zamieszania była miedź, która, jak wiemy, bardzo mocno reaguje na sytuację gospodarczą w Chinach. Tydzień wcześniej do góry o ponad osiem procent, powrót blisko sześć procent w dół. No to są bardzo duże zmiany cenowe. Miedź wybiła się powyżej linii oporu stanowiącej najwyższe notowania w historii, no ale następnie wróciła już z powrotem poniżej tej linii. Jednocześnie w mijającym tygodniu odbywał się szczyt ministrów finansów G siedem. Janet Yellen, amerykańska sekretarz skarbu, nawoływała, aby kraje G siedem wspólnie działały i odpowiedziały na chiński przemysłowy nadmiar zdolności produkcyjnych w sposób strategiczny i zjednoczony. Chodzi tu przede wszystkim o skoordynowane wprowadzenie ceł na chińskie produkty. I tym sposobem zamiast dodatkowego stymulowania gospodarki, Chiny będą musiały ograniczać i zmniejszać produkcję przemysłową. Jak czytamy na stronach agencji Associated Press, Stany Zjednoczone już wcześniej wprowadziły cła na samochody elektryczne, panele fotowoltaiczne, stal, aluminium, sprzęt medyczny. Joe Biden argumentował, że Chiny przekazują subsydia swoim przedsiębiorstwom, co sprawia, że mogą działać poniżej zysku, a to daje im niesprawiedliwą przewagę w handlu światowym. Taka sytuacja ma miejsce przez lata, to nie jest konkurencja. To oszustwo. Na odpowiedź Chin nie trzeba było długo czekać. Chiński rząd stwierdził, że wprowadzenie ceł poważnie zaburza atmosferę dwustronnej współpracy, nazywając działanie amerykańskie jako dręczenie oraz oskarżyły Stany Zjednoczone o złamanie zasad handlowych wprowadzonych przez Światową Organizację Handlu. Autor artykułu stwierdza, że cła nie będą miały większego wpływu na inflację, jednak to działanie może być początkiem dalszego blokowania handlu z Chinami, a to już będzie miało większe znaczenie dla amerykańskiej światowej gospodarki.
Podniesienie ceł, o którym tu mówimy, ma znaczący charakter. Cło na samochody elektryczne będzie wynosić sto dwa procent i zostanie podniesione z dwudziestu siedmiu i pół procent. Na panele fotowoltaiczne zostanie podniesione do pięćdziesięciu procent, na produkty z aluminium do dwudziestu pięciu procent, a komputerowe chipy do pięćdziesięciu procent. Na baterie do samochodów elektrycznych cło wzrośnie do dwudziestu pięciu procent, ale dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Chiny faktycznie, chcąc rozruszać gospodarkę w ostatnim czasie, wpompowały sporo pieniędzy w rozkręcanie produkcji między innymi samochodów i innych produktów, co przy wciąż słabym popycie wewnętrznym doprowadziło do nadprodukcji i agresywnym szukaniu zagranicznych rynków zbytu. W Stanach Zjednoczonych trwa kampania prezydencka i kandydaci licytują się, kto wprowadzi większe taryfy celne, aby chronić przemysł i pracowników amerykańskich. Także zapewne wkrótce i w Polsce będziemy mieli do czynienia z dynamicznym wchodzeniem na rynek chińskich produktów, między innymi samochodów, które jeśli nie zostaną powstrzymane, zrównają z ziemią kolejną gałąź europejskiego przemysłu. Nawiasem mówiąc, mamy tu bardzo ciekawą zmianę narracji. Jeszcze niedawno byliśmy faszerowani stwierdzeniami, że globalizacja to same korzyści, a dzięki niższym cenom się bogacimy, bo mniej wydajemy. Teraz okazuje się, że jednak niekoniecznie, a wprowadzenie barier w handlu jest dobre. Ostatnie kilka dni spadków na metalach szlachetnych sprawiło, że pojawiły się głosy o tym, że to już koniec wzrostów i jedziemy w dół, wracając do cen sprzed pierwszego marca tego roku. A ci, którzy liczyli, że zarobią na wzroście cen, zaczęli mieć wątpliwości. Tymczasem ostatnie spadki jak na razie to tylko wymazanie euforii wynikającej z obwieszczenia przez Chiny stymulacji rynku nieruchomości. Pamiętajmy, aby przy inwestowaniu nie poddawać się emocjom i popatrzeć z szerszej perspektywy, bo wzrosty na metalach szlachetnych mają charakter fundamentalny, a w fundamentach nic się nie zmieniło, nie zmienił się punkt w cyklu ekonomicznym, nie zmieniło się zadłużenie państw i tak dalej. A to właśnie z tych przyczyn mamy wzrosty złota i innych metali szlachetnych. Obecnie mamy trzy możliwe scenariusze rozwoju sytuacji ekonomicznej. Pierwszy, który myślę, że jest preferowany przez władze amerykańskie i nie tylko amerykańskie, i wydaje się, że ma największe prawdopodobieństwo zrealizowania się. Polega on na tym, że inflacja się stopniowo zmniejsza, gospodarki słabną w formie miękkiego lądowania, bezrobocie stopniowo nieznacznie rośnie.
To daje przestrzeń dla Fedu i innych banków centralnych, które luzują politykę pieniężną. Zgodnie z prognozami jeszcze przed wrześniem stopy procentowe obniży Europejski Bank Centralny, Szwajcarski Bank, Bank Kanady, Chin czy Bank Tajlandii. Realizacja takiego scenariusza jest skorelowana ze wzrostem cen złota i innych metali szlachetnych. Tak było w historii, tak jest również i teraz, kiedy pojawiają się odczyty wskaźników wskazujących, że taki scenariusz się właśnie realizuje. Drugi scenariusz, który również jest prawdopodobny i dla władz jest on zupełnie w porządku, w tym scenariuszu gospodarki mocno słabną, czyli mamy do czynienia z tak zwanym twardym lądowaniem, bezrobocie mocno wzrasta. Wtedy Fed i banki centralne mają miejsce do zdecydowanego luzowania polityki pieniężnej. W tym scenariuszu nie wspominam inflacji, gdyż jej poziom nie ma tu większego znaczenia. Banki centralne nie będą zwracać na nią uwagę przy podejmowaniu decyzji odnośnie poziomu stóp procentowych. Jedno zastrzeżenie co do tego scenariusza: jest on możliwy do realizacji, ale dopiero po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, czyli tak naprawdę w przyszłym roku. Scenariusz ten jest bardzo korzystny dla złota i innych metali szlachetnych, gdyż zdecydowane obniżki stóp procentowych będą windować ceny tych aktywów bardzo mocno do góry. Władze Stanów Zjednoczonych i innych krajów potrzebują niższych stóp procentowych, gdyż to znacząco zmniejsza koszty obsługi długu, a może nawet w ogóle pozwala je obsługiwać. Dlatego będą oni dążyć do obniżania stóp i będą też starać się przekierowywać środki, których olbrzymie ilości znajdują się obecnie na rynku akcji, do rynku obligacji, aby one finansowały obsługę długu i potrzeby pożyczkowe. Podobnie do mnie myśli bank U B S, który w komunikacie wydanym w piątek sugeruje, aby ignorować jastrzębie sygnały Fedu. Tak czy inaczej Fed obniży stopy procentowe w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. No i prawdopodobnie będzie to tuż przed wyborami prezydenckimi, czyli we wrześniu. Bank prognozuje, że sumaryczne obniżki stóp procentowych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniosą pięćdziesiąt punktów bazowych. Osobiście nie mam wątpliwości, że Fed stara się regulować przepływami kapitałowymi pomiędzy różnymi rodzajami aktywów i regulować rynkiem poprzez wypowiedzi swoich przedstawicieli które są najczęściej bardzo sprzeczne i to w bardzo krótkim okresie czasu, no i pojawiają się w zależności od tego, jakie mamy nastroje na rynkach. No i mamy trzeci scenariusz, w którym to inflacja nie zmniejsza się, a nawet zwiększa, bezrobocie nie rośnie, gospodarki, zwłaszcza amerykańska, pozostają silne. Realizacja takiego scenariusza wskazuje, że nie jesteśmy w punkcie cyklu koniunkturalnego, w którym mamy do czynienia z najwyższymi poziomami stóp procentowych, gospodarki nie hamują, de facto banki centralne nie dość, że nie mają podstaw, aby obniżać stopy, to powinny je podwyższać. To nie byłby dobry scenariusz dla metali szlachetnych, ale nie tym razem. Z pomocą przychodzi tu gigantyczny poziom zadłużenia państw, jaki obecnie ma miejsce. Brak obniżki stóp procentowych sprawi, że wchodzimy w kolejny etap kryzysu zadłużenia, będziemy mieli do czynienia z bardzo wysokimi kosztami obsługi długu. No i w pierwszej kolejności pojawią się problemy banków regionalnych, a jen japoński zanurkuje, transmitując problemy na cały świat. To właśnie obawy o zbliżający się kryzys zadłużenia stały u podstaw ostatnich dynamicznych wzrostów cen złota po pierwszego marca. Temat ten omówiłem w filmie opublikowanym w dniu dwudziestego kwietnia, link w górnym rogu lub pod filmem. Proszę zwrócić uwagę, że wszystkie te scenariusze są korzystne dla złota i metali szlachetnych, więc odpowiedź jest jasna, czy inwestować w te aktywa, czy nie. Oczywiście, że tak. Dlatego wszystkim, którzy liczą na znaczące spadki cen, mogę odpowiedzieć, że jeżeli korekta będzie kontynuowana, to jej zakres będzie mocno ograniczony i wkrótce wrócimy na ścieżkę wzrostową. Potwierdzając to, o czym tutaj mówię, bank inwestycyjny U B S wczoraj, czyli w piątek dwudziestego czwartego maja, podwyższa prognozę cen złota na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty do poziomu dwa tysiące sześćset dolarów, a na koniec roku dwa tysiące dwudziestego piątego do poziomu dwa tysiące siedemset dolarów za uncję, uzasadniając to przede wszystkim prognozami obniżek stóp procentowych i wysokim popytem ze strony banków centralnych, a także możliwymi konfliktami Stany Zjednoczone, Chiny oraz na Bliskim Wschodzie i na Ukrainie. Jeśli ten film Ci się podobał, proszę o kliknięcie łapki w górę, a jeśli chcesz, aby kolejne filmy pojawiające się na tym kanale Cię nie ominęły, zasubskrybuj kanał.
Pamiętaj także, że sekcja komentarzy oraz e-mail jest do Twojej dyspozycji. Proszę o pozostawienie sugestii i własnych przemyśleń w omawianych w filmie kwestiach. A w światowych kanałach informacyjnych coraz więcej, coraz więcej ostrzeżeń dla rynku akcji. Problem jednak w tym, że te informacje pojawiają się już od pewnego czasu. Ja przekazuję je dla Was na kanale, no a ceny akcji nadal idą w górę bądź utrzymują się mniej więcej na tym samym poziomie. No ale nie ulega wątpliwości, że kiedyś ten moment, kiedy akcje zawrócą ze swoich historycznie wysokich poziomów, nadejdzie. J P Morgan ostrzega, że akcje nie są obecnie atrakcyjnymi aktywami. Goldman Sachs donosi, że hedge funds zmniejszają ekspozycję na największe technologiczne akcje. Szef J P Morgan, Jamie Dimon, twierdzi, że nie można wykluczyć jeszcze twardego lądowania dla, dla amerykańskiej gospodarki. No i informacja z Market Watch, że po dobrych wynikach, w których Nvidia pobiła prognozy i kolejnym skoku cen, jej cen akcji, jej wartość jest obecnie większa niż wszystkich niemieckich akcji wziętych razem. No i choć Nvidia na pewno jest niezwykłą firmą, no to jednak obecne wyceny wydają się już mocno przesadzone. Przejdźmy teraz do typów inwestycyjnych poza metalami szlachetnymi, które zaproponowałem kilka tygodni temu. Chodzi o pszenicę i kukurydzę. Jeśli chodzi o pszenicę, to chciałbym Wam zaprezentować diagram pokazujący różne fazy cyklu, jakie przechodziła cena tego surowca w ostatnich latach, zaprezentowanym przez firmę Black Silo. Jeśli ktoś chciałby dokładniej przeanalizować, proszę o zatrzymanie filmu. Diagram ten pokazuje, że pszenica zakończyła cały cykl i zaczyna od nowa. Czyli mamy dziś dobry czas na inwestycje w ten surowiec. Spójrzmy na wykres. Pszenica, kolejny bardzo ładny tydzień, wzrost aż o siedem procent. Jak widać, typ inwestycyjny jak najbardziej się sprawdza. Kukurydza, można by powiedzieć troszkę gorzej, ale również bardzo udany tydzień, wzrost o dwa i siedem dziesiątych procent. I tutaj taka mała dygresja odnośnie prognozowania krótkoterminowego. Patrząc na sytuację, jaką mieliśmy w ubiegłym tygodniu, w ubiegły weekend, metale szlachetne, począwszy od złoto, srebro, platyna, wszystko. Wykresy wyglądały po prostu idealnie. Zgodnie z analizą techniczną powinny dalej kontynuować wzrosty, iść do góry. Natomiast patrząc na pszenicę i kukurydzę, no mieliśmy ewidentne wskaźniki, tak jak tutaj mamy na wykresie świeca spadkowa z knotem jeszcze do góry świadczy o odwróceniu trendu. Podobna sytuacja na pszenicy, tam może nawet jeszcze bardziej to wyglądało wyraźnie. Czyli odwrócenie trendu i kontynuacja spadków. No tu się okazuje, że jest dokładnie odwrotnie. Surowce rolne do góry, chociaż analiza techniczna wskazywałaby co innego, a metale szlachetne zamiast do góry, ostro w dół. Nie będę więc szczegółowo analizował i prognozował krótkoterminowych ruchów. Jeśli chodzi o złoto, to ja uważam, że jak już wspomniałem we wcześniejszej części filmu, te spadki to było odreagowanie wcześniejszych wzrostów wynikających z ogłoszenia przez Chiny pakietów stymulacyjnych rynek nieruchomości. Teraz mamy pewnego rodzaju rozczarowanie, ale uważam, że potencjał do jakichś większych korekt po prostu tutaj nie występuje. Oczywiście zawsze korekty mogą wystąpić i myślę, że tutaj linia dwa tysiące dwieście dolarów za unc, jeśli chodzi o złoto, no to jest już absolutnie tutaj najniższa, najniższy poziom, jaki się, jaki się może pojawić, chociaż powiem szczerze, że moim zdaniem prawdopodobieństwo schodzenia nawet poniżej dwa tysiące trzysta jest tutaj mocno ograniczone. No i podobna sytuacja ze srebrem. No oczywiście będziemy obserwować sytuację, czy poziom wsparcia trzydzieści dolarów wytrzyma, czy też będziemy mieli dalszy ciąg spadków. Oczywiście, tak jak ubiegły tydzień pokazuje, prognozowanie krótkoterminowe obarczone jest bardzo dużym błędem. No i oczywiście z wykresu wynika nam, że spadki powinny być kontynuowane. Nawet ta świeca wzrostowa, która jest z piątku, ona też ma u góry knot, tak jakby wyglądało, że sprzedający natychmiast uruchomili się, kiedy pojawił się jakiś wzrost na tym instrumencie. No ale tak jak mówię, ubiegły tydzień pokazał, że zarówno może być kontynuacja tych spadków, jak i swobodnie może nastąpić w ciągu praktycznie jednego dnia odwrócenie trendu i pójście do góry. Generalnie uważam, że srebro jest cały czas bardzo mocno niedowartościowane, więc spadki i korekty są mocno ograniczone, no ale oczywiście wszystko się może zdarzyć krótkoterminowo. Jeśli poziom trzydziestu dolarów nie wytrzyma, no to dalej mamy poziomy około dwudziestu ośmiu. Nie sądzę, żeby ten poziom został już naruszony.
No platyna weszła nam do tego korytarza znajdującego się pomiędzy dziewięćset dziewięćdziesiąt i tysiąc sześćdziesiąt i prawdopodobnie w tym korytarzu na jakiś czas pozostanie. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Życzę udanej dalszej części weekendu i owocnego przyszłego tygodnia. Pozdrawiam, Paweł.